Maneczko, witam na moim kanale, z tej strony Dawid. Jadę właśnie ze Stasiem po Oliwkę. Stwierdziliśmy sobie z Darią z rana, że skoczymy sobie może dzisiaj do zoo, do Borysewa. Więc spontaniczny wypadzik. Stasiu, przywitasz się? Zrób cześć. Cześć. No i tak pomyślałem, że jeszcze pokażę wam troszeczkę naszego miasteczka. Nie wiem, czy Daria kiedykolwiek pokazywała tutaj, więc ja zrobię jakieś przebitki z naszego miasta, akurat w drodze po Oliwkę. Nasze miasteczko. Tutaj właśnie mieszkałem całe dzieciństwo. Jesteśmy już praktycznie u moich rodziców pod blokiem. Jeszcze jedna kwestia. Jeżeli da, mama będzie chciała, bo coś wspominała, to będzie dzisiaj nagrywała challenge z nią, że dwadzieścia cztery godziny, albo ty się godzisz przez dwadzieścia cztery godziny na, na wszystko, albo mama będzie się godziła dla ciebie za wszystko.
Mama.
No ale to nie wiem, no to musisz ustalać z mamą, czy, czy będzie miała dzisiaj siłę nagrywać i, i nagracie.
Na pewno mama.
Dobra?
Tak.
No i elegancko. I zadowolona jesteś?
Tak.
Uuu. No okej. A ty, Stasiu?
Nie.
Nie jesteś zadowolony, że nagrywają? Okej, już jest odświeżona, ogarnięta, naszykowana. Jest jeszcze bułka kaszkiet. No i co? Zbieramy się w podróż.
Pierwsza auto
Co tam robisz?
TikToka chcę nagrać.
A, no właśnie chciałem nagrać tak od boku, jak ty tam sobie robisz. Pokaż, co tam robisz. TikToki, TikToki.
Ja, bebe, mo, bebe,
Ale tam twardo nagrywa drogę.
po.
No już jesteśmy. Teraz idziemy właśnie sobie spacerkiem. Oczywiście nie możemy iść tak jak wszyscy ludzie w tamtą stronę, tylko my sobie wymyśliliśmy, wymyśliliśmy, że pójdziemy w tą stronę. Ze względu na to, że po prostu jest troszeczkę ludzi, a chcemy sobie ponagrywać na spokojnie i poglądać zwierzątka, więc pójdziemy w drugą. Tak, Oliwka?
Tak.
Pasuje?
Tak.
No i elegancko.
W miejscu zaczęliśmy zwiedzanie, od razu we wejściu miałam foteczkę z moją Wiczką. Oliwka w ogóle prowadzi Stasia, takie miała życzenie, więc my je spełniamy, a dla nas to życzenie jest super.
Backstage.
Obejrz.
Oliwka uwielbia konie, tak jak i Daria. Taka ciekawostka, że kiedyś Daria jeździła konno.
Co to jest ta kulka biała?
Poka.
Tamta za siatką.
To jest jakiś y, struś chyba.
U.
Oliwka twierdzi, że to jest dziwne.
Pięknie nagrywa dwa filmiki, bo ja nie muszę nic mówić i mam swojego lektora.
<laughs>
Ja, ja.
Co to jest, Stasiu?
Ja, ja, ja.
Ty byś chciał tam iść?
Ka.
Ale nie da rady tam wejść.
Ja, tu.
Co to jest, Oliwka?
Surykatki.
Surykatki malutkie?
Ta.
Stasiu, podobają ci się?
Kaka. Nie, kaka.
Siema, ziomuś. A wiesz, co tutaj jest?
Ta.
Tutaj jest ogólnie foka Dawid. Wiesz o tym?
Ta.
No, tylko się gdzieś schowała. Umiesz ją zawołać jakoś?
Nie.
Nie umiesz.
A!
O, Stasiu próbuje.
To jest.
Gdzie jest? Ehe, chyba się tam wychyliła. Zbliżymy? Nie, to jest Oliwka żółw.
No.
No. Stasiu, gdzie ty chcesz iść?
Tu, tu.
Tu, tu? Kolejeczka jest?
Ja, ka.
Idziemy ją zobaczyć?
Ja.
Okej, już się zbliżamy, zobaczymy. Chcecie zwiedzić również Borysewie, można przyjechać się kolejką po całym zoo. Piękna kolejeczka, jedna czy druga. Nawet udało mi się znaleźć Darię, leżącą sobie. Coś ala osiołek afrykański, czy coś takiego. Przeczytałem, więc to był Zedong. Więc to nie była Daria, to był Zedong. A Darię może znajdziemy jeszcze, gdzieś osiołek będzie. O, mamy osiołka. Dzień dobry.
Nie gadam z tobą.
<laughs> Nie. Na co czekasz najbardziej?
Co? Ja na króliczki.
Na co?
Na króliczki.
Na króliczki. No to będziemy szukać króliczków, tak?
Tak.
Okej. Stasiu, o, odsłania się już. Przed chwilą był zasłonięty, dlatego że był taki zras-, zraszacz wody i myślał, że pada deszcz. I z krzykiem musiał się zasłonić.
Zobacz, co my tutaj mamy.
Wielbłądki. Jakie ładne. Siema. Eluwina. U, siema. Zrobił siema. To jest ostatni weekend wakacji. Więc napiszcie w komentarzach, jak spędziliście ten ostatni weekend. Byliśmy tutaj już parę lat temu, jak Oliwka była mała, ale nie było tego świata wodnego. Choć bynajmniej mi się nie kojarzy, więc na pewno musimy zobaczyć ten świat wodny. Nasze dalsze kierunki zwiedzania.
To co, cofamy się do tego wodnego świata?
Tak?
No to musimy się cofnąć. Tylko że jak tu pójdziemy do przodu, to będą lwy, tygrysy i tak dalej, a tak to będziemy musieli robić kółko.
Dobrze, że mam ciebie. Będziesz nas oprowadzać. Musiałem iść po wodę, bo nie dało rady. Jest tak gorąco, z trzydzieści parę stopni jest. Jesteście spragnieni?
Tak.
Proszę was bardzo.
Dziękujemy.
A,
<laughs> Woduszka. Stasiu, ty masz swój bidonik.
Ty też?
Ja, ho.
Gdzie masz swój bidonik?
U, A, to, pa, to.
Woda jest?
Ja, pa, ja. P.
Stasiu, puk, puk?
P, p.
Puk, puk.
Gana.
<laughs> Zamknięte. Stasiu, zobacz, jaki krokodyl.
Ja, pa, ja.
Chcesz do wody? <laughs> Przyjechałeś przez wodę? I to są te zdraszacze, o których mówiłem wcześniej. Stasiu się chował, że pada deszczyk. <laughs>
Fajnie, co?
Jak ci się podoba w zoo? Podoba ci się w zoo?
Nie.
Dlaczego ci się nie podoba w zoo? <laughs> No powiedz, że ci się podoba. Przychodzisz zadowolony cały czas. Pokazuję, co tam jest? Co tam jest? Koniki są, kucyki.
Nie, ka, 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 ka.
Idziemy zobaczyć, pokazać kucyki?
Nie, ka, ka, ka.
Kokoko, no kucyki, koniki.
Nie, ka, ka.
Idziemy pokazać?
Nie, ka, ka.
Proszę bardzo, Stasiu, no pokaż, zaprezentuj, co to jest? Koniki są, malutkie, chciałbyś nakarmić. Nakarmić chciałeś konika? No już, poczekaj. Proszę, trawkę.
Ka, ka.
Konik. Rzuć konikowi, tak po prostu rzuć. Kolejne wielbłądy. Te są inne, bo te mają te większe garby. Jesteś zmęczona?
Nie.
YouTuberzy nie są zmęczeni, tak?
Nigdy.
Nigdy.
YouTuberzy nie śpią.
<laughs> Oliwcia musiała zrobić sobie przerwę, wypiła tyle wody, a my ze Stasiem idziemy powolutku do przodu.
Ja, ja, ja.
Czy lubicie zwiedzać zoo? Napiszcie w komentarzach, czy tak jak Oliwka, że ona zobaczy chwilkę parę zwierząt i od razu do domu, do Figloraju, gdziekolwiek, tylko nie do zoo, bo ona nie lubi chodzić. Czy wy lubicie tak aktywnie spędzać czas?
Jaki misio. Jaką fajną sierść ma. Między innymi zapraszam również na odcinek do Darlivki, która nagrywa dwadzieścia cztery godziny na tak. Zwierzątka mają tutaj zraszacze. A no właśnie chciałem powiedzieć, że akurat Daria mówi, że zazdrości im tych zrasa-, zraszaczy.
Zazdroszczę im. Kup mi takie coś na podwórko.
Ale te muchy też chcesz od niego?
Nie, ja bym chciała tylko te zraszacze.
A to mówiłem o tych zra-, zrasza-, zraszaczach.
Zraszacze, takie trudne słowo.
Tak, bardzo trudne słowo. Które trudno powiedzieć człowiekowi. Jest to dziękuję, przepraszam i Bambington.
Nie ma takiego, nie ma takiego czegoś jak Bambington.
Bington, Bambington? No a jak? Właśnie jak to się mówi? O to mi chodzi. Bandbington, Bandbington?
Ba...
Mi, miś y, Paddington.
Poczekaj. Badminton czy coś takiego.
No właśnie, no o tym mówię, właśnie. I to jest, to jest trzecie najtrudniejsze.
Ale na pewno nie, na pewno nie tak jak ty.
No tak, ale o to mi chodziło.
Jak?
Paddington.
Paddington? To jest w ogóle...
<laughs> Paddington.
Bye.
No i mówiłem, że są trzy słowa, które trudno powiedzieć. Widzieliśmy i to słowo jest badminton.
Co? A tu widzisz?
Widzę.
A co tam jest, Oliwka?
Badminton.
Badminton?
Nie, to jest coś innego.
Badminton. Pa, jak się cieszy, ogonkiem macha sobie. Badminton. Kaha, bo dzisiejsze słowo hitem jest badminton. Powiedz badminton.
Badminton.
A tutaj odwróć się, powiedz.
Badminton.
<laughs>
Przestań, Dawid, ale jakie zraszacze też ma, nie?
Ale sobie chilluje. Zraszacze sobie lecą, a on sobie chilluje.
Ej, ty kocie.
No to zawołaj mnie, bym poszła tam.
Ej, ty kocie!
Pokaż, ro... Pokaż rączką.
<laughs> Koto myszy. Właśnie wracamy do domu już po zoo. Może jeszcze dziś skoczymy, podepniemy się naszym filmikiem pod Dari troszeczkę filmik, więc będę nagrywał to, co oni robią. Yy, no i zarazem yy, Stachu śpi, Oliwka śpi, wszyscy padnięci, Daria zmęczona, ja zmęczony, ale jedziemy dalej.
Ale mów, bo ja coś chcę powiedzieć.
Ja bym chciał bardzo powiedzieć, że kupiłem Mirindę i nie wiem, czy ją piliście, yy, acai berry i melon. To dla mnie takie trzy na pięć, no.
Daj no. I teraz tak, zobaczcie. Kizo zrobił kawę. I tam jest, co tam jest za taki slang jakby.
Yy, smacznej kawusi, nie dla kapusi.
To tutaj ja ci mówię, Mirinda Akai, nie dla brzydali. <laughs> Więc ja mogę pić.
Nie. Serio? To było tak suche jak pięty Cejrowskiego.
Dobre było, Mirinda Akai, nie dla brzydali, więc ja ją piję, a ty nie możesz.
Przejdziemy do dalej. Szybkie tankowanko, Oliwka już się przebudziła, poprosiła, żeby chwilę musiała dojść do siebie. No i co? Jedziemy do Figloraju, ale przed Figlorajem jeszcze potrzebujemy, żeby Oliwcia się przebrała, żeby założyła jakieś spodenki, bo jest w sukience. Więc jedziemy przebrać się i startujemy do Figloraju. Jechaliśmy już pod trzeci Figloraj i pierwszy zamknięty, w drugim dwa razy urodziny, więc nie byłoby szans najmniejszych. No i teraz trzeci właśnie Daria z Oliwką poszła zobaczyć, czy znowu czegoś nie będzie. Mam nadzieję, że się uda, bo bardzo chciała iść do Figloraju. A jeżeli się nie uda, no to nic nie poradzimy. Pojedziemy gdzieś sobie coś zjeść po prostu. Uuu, chyba się nie udało, bo Oliwce mi nie widać, że nic nie poradzimy.
A ludzi jest masakrycznie dużo.
Aha, no i widzisz, no i nie ma szans. Oliwka, będziecie widać, pokaż jaką ma smutną minę. Specjalnie się przebierała. No trudno, no nic nie poradzimy. Chcieliśmy bardzo, tak jak mówiłem, trzeci Figloraj i nic nie da rady. Teraz jedziemy po jedzonko. Jeżeli jesteście ciekawi, co się działo przez ten czas, co nie nagrywałem, no to zapraszam na odcinek do Darlivki, która w międzyczasie też nagrywa fajny challenge z Oliwią. Były niespodzianki, były coś tam po, dla pocieszenia, na pewno dla Oliwki, no co wybrała, tak, tak, tak ma, no tak, zgadza się. No i teraz jedziemy po chińskie, bo Oliwka chciała chińskie, będzie chińskie, nie ma problemu. Więc skakuję po to chińskie. Idę już po to jedzenie. Oliwia chciała chyba zasmażany ryż, jeżeli dobrze mówię, z warzywami, coś takiego. No to lecimy. Żarełko już mamy, więc skakuję do auta. Okay, ja kończę dzisiejszy odcinek. Oliwkę podwieźliśmy gdzieś. Chcecie wiedzieć gdzie? Zapraszam do, na kanał do Darlivki na odcinek. Będziecie wiedzieć, gdzie Oliwka sobie zażyczyła być dzisiaj, więc my się żegnamy. No, papa. Co mają zostawić?
Łapki w górę, dzwoneczek i subskrypcja.
No i super, dawaj buziola i spadaj. Ilu.